Miłość w domu będę szukać, Temida, do szukania, tajemna miłość, poradnik dla nauczyciela, szukasz?
Mamy ponad 70 tysięcy przedmiotów, proszę pani. Na pewno coś pani wybierze. Zastawy, szkło, porcelana, obrazy, lampy. Jest tego multum.
Dziewczyny, patrzcie, jakie fajne rogi dostałem w rozliczeniu. Tylko to teraz sprzedać.
Złotówka. Złotówka.
No, mamy w kasie 86 zł, a szef bierze rogi zamiast pieniędzy.
Przyjdą różni klienci. Handlarze, przyjdą, prawda, kolekcjonerzy, przyjdą biznesmeni wyższego szczebla. My jak to wszystko sprzedamy, to naprawdę będziemy bardzo bogaci.
Ktoś romnął Jezusa. Ale i żłóbek też romnęli. No ja cztery dychy bym nie dała bez Jezuska za cholerę.
Tylko u nas. Grillowanie kiełbasek, moc atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, dla każdego.
Pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. Nie interesuje ją, prawda? Już żadne uczucie, to już nie wchodzi w grę.
Kto da złotówkę za żelazko? Pani daje złotówkę za żelazko. Kto da 2 złote?
O co wam chodzi? Robię wszystko, żebyście, prawda, miały pracę. Bo wy ze mną nie pójdziecie.
Gdzie nie pójdziemy?
Na bruk.
A gdzie my jesteśmy w tej chwili?
Pójdziecie pod most, to idźcie teraz. Jeśli się ten jarmark nie uda, no to będzie nasz koniec.
Bo ja się mam ząb mamuta.
Co mam?